Witam. Na rynku narzędzi ręcznych, który w ostatnim czasie rozwija się bardzo dynamicznie, pojawiły się nowe narzędzia firmy Dewalt. Są one przeznaczone dla każdej osoby ceniącej jakość i komfort pracy. Dzisiaj chciałbym się skupić na kleszczach do karbowania rur. O co chodzi z tym karbowaniem? Kleszcze do karbowania pozwolą nam zmniejszyć średnicę rury blaszanej w celu niewidocznego połączenia kolejnych odcinków rur, okrągłych lub kwadratowych, o tej samej średnicy, bez konieczności użycia muf. Kleszcze do zmniejszania średnic rur posiadają pięć stalowych ostrzy, wykonanych ze stali chromowo-wanadowej. Dodatkową zaletą jest przekładnia, dzięki której kształtowanie blachy nie wymaga dużego wysiłku. Maksymalna głębokość robocza wynosi czterdzieści milimetrów, co powinno wystarczyć do większości zastosowań. Kleszcze posiadają również rękojeść antypoślizgową oraz zatrzask pozwalający na szybką blokadę lub jej zwolnienie. Podsumowując, kleszcze do zmniejszania średnic rur blaszanych i łączenia ich metodą na wcisk będą idealnym narzędziem w skrzynce każdego dekarza, zduna, instalatora wentylacji lub systemów rynnowych. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków P P N.